Witajcie kochani, wracam z taką spontaniczną nagrywką, ponieważ na Instagramie podzieliłam się swoją opinią na temat udziału zawodniczek transpłciowych w Igrzyskach Olimpijskich. Okazało się, że ten temat wywołał bardzo dużo komentarzy i dzisiaj wróciłam, żeby też nagrać właśnie ten film i powiedzieć coś więcej, ponieważ oczywiście w poście na Instagramie miałam ograniczoną liczbę znaków, a temat jest szeroki, jest ważny, chciałabym dopowiedzieć więcej. Powiem tutaj swoje opinie, jak również powiem fakty. Jeżeli kogoś interesuje to, co powiedziałam na Instagramie, to zapraszam na Instagram, Kobieta na Bombie, tam przeczytacie ten post. Temat jest delikatny i temat jest ważny. Zaznaczam, jestem w pełni akceptująca i daję swoje pełne zrozumienie dla osób transpłciowych i jak najbardziej rozumiem, że chcą one równouprawnienia, że mają ciężko, że ich życie w Polsce na pewno jest bardzo trudne i na świecie, i że te sytuacje ogólnie prawne w różnych krajach świata nie wyregulowały jeszcze tego tematu. Ja wiem, że macie problem. Z tym jest wam ciężko. Natomiast na Igrzyskach Olimpijskich dopuszczanie kobiet transpłciowych do zmagań z pozostałymi kobietami nie jest sprawiedliwe. Nie ma we mnie zgody na to. Uważam, i to jest teraz moja opinia, że to jest bezwzględnie niesprawiedliwe wobec pozostałych kobiet nietranspłciowych, które po prostu nie mają szans z takimi zawodniczkami. Powiem czemu. To już są fakty, nie opinie. Są po prostu różnice w budowie ciała, różnice, nazwijmy to biologiczne, anatomiczne, mechaniczne, czyli po prostu genetyczne, których nie da się przeskoczyć. Żadna terapia hormonami, żadne blokery dojrzewania, żadne leki nie wyrównują szans kobiet transpłciowych i nietranspłciowych. To po prostu nie istnieje. Po pierwsze, kobiety trans, szersze ramiona. Chodzi o kościec, o budowę. Mają szersze ramiona, co dalej przekłada się na szybkość, moc, na eksplozywność choćby uderzenia. W sportach pięściarskich zasięg ramion to jest po prostu ogromny game changer. Takie bokserki mają przeogromną przewagę właśnie ze względu na zasięg ramion. Są bardziej dynamiczne, bardziej eksplozywne, mogą lepiej się bronić, lepiej atakować. Szerokość, czyli cała mechanika i układu ruchu jest po prostu dużo bardziej na korzyść kobiet trans. Dalej to samo szerokość bioder. Nie muszę chyba nikomu powiedzieć, że biodra nie zmieniają się pod wpływem brania hormonów i tutaj kobiety trans mają po prostu węższe biodra, co dalej przekłada się podczas skrętu na szybszą dynamikę ruchu, szybszą eksplozywność, co dalej generuje większą moc w pchnięciu, w wiosłowaniu, w uderzeniu, praktycznie w każdym sporcie olimpijskim.
Dalej. Gęstość mineralna kości. Oczywiście, że u kobiet trans będzie ona większa. Co dalej? Powoduje dużo lepszą profilaktykę przed kontuzjami, nawet lepszą możliwość szybszą regeneracji po kontuzjach. Tu nie chodzi tylko o testosteron. Pewnie większość z Was sobie myśli, że oj, one, że jak nie biorą testosteronu, czy tam mają zablokowany testosteron do poziomu takiego, jaką mają ogólnie kobiety, to że mają wyrównane szanse. Tak nie jest. Testosteronowi przypisujecie za dużą rolę. Tu nie chodzi tylko o hormony. Chodzi o całą resztę, o kościec, o budowę ciała, mięśni, o rozkład mięśni na ciele, który jest po prostu inny. I nieważne, że kobieta trans bierze jakieś leki, blokery, hormony, nawet nie wiem co dokładnie, tylko częściowo wiem, co bierze. To nie zmienia rozkładu mięśni w ciele, to nie zmienia kośćca, nie zmienia ilości rodzajów włókien, które generalnie u osób, które miały przypisaną płeć biologiczną, płeć męską przy urodzeniu, ze względu na pojawienie się narządów wewnętrznych męskich, to generalnie takie osoby mają automatycznie więcej włókien mięśniowych tego typu szybkościowego, siłowego, co daje im automatycznie przewagę w sportach siłowych, szybkościowych, gdzie liczy się dynamika, siła, eksplozywność, czyli większość sportów olimpijskich. Oczywiście na wytrzymałość też. Dalej osoby, które miały przypisaną płeć biologiczną męską przy urodzeniu, pojemność płuc przeważnie większa, czyli większa możliwość wydolność, rzeczy wewnętrzne jak hemoglobina wyższa. I tu wystarczy, że pójdziecie sobie do laboratorium i zrobicie sobie zwykłe badanie morfologii i raz porównajcie, jakie są normy krwi dla kobiet, a jakie są normy krwi dla mężczyzn. I będziecie mieli czarno na białym. Dla mężczyzn wyniki hemoglobiny, hematokrytu, erytrocytów, bo to głównie z erytrocytów, czyli z czerwonych krwinek się bierze, są wyższe, ponieważ mężczyźni rodzą się z tym wyższym, mają tego więcej czerwonych krwinek, mogą więcej, mocniej tlenu szybciej dostarczać do organizmu niż kobiety i tutaj żadna korekta płci tego nie zmieni. Kobiety trans będą miały w sobie zawsze większy potencjał właśnie ilości erytrocytów, co jest ogromną przewagą. Bo większość sportów właśnie z tego korzysta. Cała w ogóle ten proces takiego dopingu na podstawie EPO, on głównie tutaj chodzi o zmianę w erytrocytach, co jest bardzo przecież skuteczne. Bodajże Lance Armstrong na tym padł. Tutaj mogę się mylić, czy to był Lance, ale nie, ale dobra. W każdym bądź razie wyniki krwi to nie zupełnie abstrahując od testosteronu, to po prostu możliwości regeneracyjne organizmu trans kobiety są na totalnie innym poziomie.
O kościach mówiłam, o szerokości bioder, jakiejś eksplozywności, o mięśniach mówiłam, masę innych czynników. A właśnie, poziom tkanki tłuszczowej. No, nieważne, czy była korekta płci, ale poziom tkanki tłuszczowej będzie zawsze, kobieta trans będzie miała potencjalnie dużo łatwiej w utrzymaniu niższego poziomu tkanki tłuszczowej. Będzie dla niej łatwiejsze. A czemu? Leptyna i grelina. To są takie dwa hormony, które są bardzo różne u kobiet i mężczyzn. I leptyna potrafi być u kobiet 3-4 razy niższa niż u mężczyzn, czyli kobiety automatycznie czują dużo mocniej głód, a korekta płci tego nie zmienia. Więc automatycznie trans kobieta będzie miała wszelkie predyspozycje, by łatwiej i zdrowiej utrzymać niski poziom tkanki tłuszczowej. Nie narazi się na niedoczynność tarczycy. Z dużo większą łatwością i bez głodu będzie utrzymywać niższy poziom tkanki tłuszczowej, dużo wyższy poziom tkanki mięśniowej, co daje przeogromną dalej przewagę w wszelakich sportach, na igrzyskach i nie tylko. Jest też masa innych czynników bardziej związanych właśnie nawet z neuronami, z układem nerwowym, nawet z błędnikiem, nawet z funkcjonowaniem mózgu. To są nawet takie już rzeczy, które gdzieś wychodzą poza mój zakres wiedzy, ale gwarantuję Wam, że wciąż one w większości przypadków, jak nie każdym, dają przewagę mężczyznom lub kobietom trans nad kobietami nie trans. Dlatego to nie jest sprawiedliwe. To były fakty. Teraz przejdę do opinii. Omówiłam właśnie, dlaczego to nie jest sprawiedliwe i dlaczego terapie hormonalne czy jakieś blokery nie zapewniają równości i nie wyrównują szans. I dlatego to jest niesprawiedliwe. Co można zrobić? Obecnie uważam, że obecne rozwiązanie jest krzywdzące nawet dla osób, czy to kobiet, czy mężczyzn transpłciowych. Dlaczego? Ponieważ jeżeli teraz dojdzie na przykład do sytuacji takiej, już jest hejt, już jest kontrowersja, już to się dzieje, już środowiska powiedzmy skrajnie prawicowe dostały powiedzmy do ręki argument przeciwko osobom trans i ogólnie LGBT, ale może być jeszcze gorzej, bo jeżeli te pięści, bo w tej chwili mamy na Igrzyskach Olimpijskich 2024, z tego co się orientuję oficjalnie dwie pięściarki, które są kobietami trans. Jeżeli któraś z nich zdemoluje i wygra wszystko, to będzie katastrofa, ponieważ środowiska takie skrajnie prawicowe, czy jakiekolwiek inne, nawet nie wiem jak to nazwać, dostaną argument, że w tej chwili to się skończyło, że już kobiety tradycyjne nie mają szans właśnie z kobietami trans. Mało tego, uważam, że kobiety startujące na igrzyskach, olimpijki, wszelcy sportowcy, no będą sami robić bojkot. Sami wiecie, co się stało z tą zawodniczką w Ameryce w pływaniu. Kobiety nie chciały z nią pływać. Zbojkotowały to. Tam były różne dziwne rzeczy. I podejrzewam, że do tego samego dojdzie na świecie. Jeżeli w tej chwili kobiety trans będą startować razem z pozostałymi kobietami, dojdzie do bojkotu. Kobiety, które urodziły się z przypisaną płcią kobiecą, nie będą chciały startować, nawet nie będą chciały podawać ręki, może do tego dojść. Ja tylko przestrzegam. Czy tak będzie? Nie wiem. I uważam, że obecna regulacja bardzo zaszkodzi najbardziej właśnie osobom transpłciowym. Właśnie do tego dojdzie, bo ja rozumiem, że chcemy równość, że chcemy, żeby wszystkim było dobrze. Okej. Dążmy do tego, w porządku, ale w tym momencie MKOL zrobił, że kobiety trans są nad, dają dużo łatwiej, mają przewagę, łatwiej jest im wygrywać, mają niesprawiedliwą przewagę nad pozostałymi kobietami. I tak nie może być, bo to będą ludzie bojkotować. I ja uważam, że osoby trans, które mnie słuchają, absolutnie nie ma we mnie transfobii, jest we mnie pełne zrozumienie i akceptacja, ale moim zdaniem nie powinniście się cieszyć na to, co się stało, bo to właśnie zaszkodzi środowisku osób transpłciowych. To jest moje zdanie. Jakie jest rozwiązanie? I tu jest tak, to jest znowu moja opinia. Są dwa rozwiązania. Na dzień dzisiejszy wydaje mi się, że najlepszym rozwiązaniem byłoby zastosowanie podziału według chromosomów. Wydaje mi się on najbardziej sprawiedliwy. To jest moja opinia, nie fakt. Jest też drugi podział ze względu na kategorie i on najprawdopodobniej byłby tutaj najbardziej sprawiedliwy. Skoro mamy kategorie wagowe, mamy kategorie wiekowe, to może nie na igrzyskach, ale ogólnie w sportach na poziomie national czy coś takiego, czy tam światowym są kategorie wiekowe. W każdej dyscyplinie, nie wiem, judo, w jakichś takich sportach walki mamy kategorie wagowe, więc dlaczego nie wprowadzić kategorii kobiety transpłciowe i kobiety cispłciowe? Chyba, mam nadzieję, że dobrze to wypowiedziałam. Zdaję sobie sprawę, i tak samo mężczyźni, mężczyźni tu, mężczyźni tu, trans i nie trans. Zdaję sobie sprawę, że dalej taki podział mógłby spowodować to, że kobiety trans nie byłyby traktowane na równi z resztą kobiet, a ja wiem, że środowiska tutaj chciałyby, żeby tak było, no ale w sporcie to jest nie do przeskoczenia i Żeby w ogóle to wprowadzić, byłoby to bardzo, bardzo trudne, ponieważ należałoby w każdym kraju na świecie, który wystawia zawodnika na Igrzyskach Olimpijskich, musiałoby prawnie po pierwsze być zalegalizowane wszelkie formy korekt płci, co jak wiemy nie jest zrobione. A prędko na świecie tak się nie stanie, że każdy kraj na świecie w pełni zrobi te regulacje prawne umożliwiające korektę płci i tak dalej i zrobi ją szybko, sprawnie i tak i w ogóle. Dodatkowo każdy kraj na świecie będzie musiał stworzyć we wszystkich dyscyplinach sportu olimpijskich oddzielne zaplecze do tworzenia zawodów dla osób transpłciowych, czyli oddzielne kadry, prawdopodobnie również oddzielne kadry trenerskie, być może oddzielne jakieś takie całe te federacje, zrzeszenia, czyli taką dokumentację i wszystko trzeba by to zrobić oddzielnie, co jest ogromnie, ogromnie czasochłonne, ogromnie finansowo chłonne, bardzo skomplikowane prawnie i najprawdopodobniej zanim dojdzie do takiej sytuacji, że stworzą oddzielne kategorie, kilkadziesiąt, jak nie kilkaset lat. A że świat raczej idzie, moim prywatnym zdaniem, opinia, w stronę islamu, to może to być, możemy się nie doczekać stworzenia takich oddzielnych kategorii. Więc biorąc pod uwagę te powyższe czynniki, które właśnie wymieniłam, moim prywatnym zdaniem, na ten moment, biorąc pod uwagę obecne zasoby świata, obecne struktury, obecne prawo, raczej najsprawiedliwszy wydaje się na igrzyskach podział ze względu na chromosomy. To jest moje prywatne zdanie. Być może to zdanie zmienię. Na dzień dzisiejszy takie jest, bo ono by to bardziej wyrównywało. Tutaj dopowiem coś o sobie. Wtrącę taką prywatną rzecz, prywatę. Sama jestem kobietą na bombie, co znaczy, że jestem wspomagana, że brałam sterydy. No teraz już właściwie nie biorę, a przez długi ponad rok nic nie brałam. Wiem, że te sterydy dały mi przeogromną przewagę nad kobietami naturalnymi w sporcie i w żaden sposób nie przyszłoby mi do głowy, żeby porównywać swoje wyniki do kobiet naturalnych, które nigdy w życiu nie stosowały wspomagania. Po prostu to by było niesprawiedliwe. Gdyby teraz zorganizowano jakieś zawody sylwetkowe czy siłowe, w których chciałabym wziąć udział i wiedziałabym, że większość zawodniczek jest naturalna, to bym powiedziała ok, znaczy sama bym zaproponowała, że mogę iść startować, ale nie bierzcie pod uwagę mojego wyniku dla pozostałych pań, ponieważ jest to w stosunku do nich niesprawiedliwe. I tyle.
I to jest taka analogia, ponieważ uważam, że podobnie powinno być u zawodniczek czy zawodników transpłciowych. Tutaj jeszcze poruszę jeden temat, który nie zdążyłam poruszyć na Instagramie. Chodzi o transmężczyzn, ponieważ ich tematyka jest praktycznie nieporuszana w sporcie, ale to wyjaśnię czemu. Bo są, nazwijmy to, mało problematyczni, mało kontrowersyjni. Mężczyzna trans właściwie nie ma ich na Igrzyskach Olimpijskich. Wydaje mi się, że na zawodach rangi światowej, europejskiej, nawet rangi krajowej wątpię. Nie znam żadnego, który by się gdzieś kwalifikował do zawodów ze znaczącym jakimś wynikiem. Oczywiście nie mówię tu o sportach gdzieś takich, gdzie startuje, wiecie, trzech zawodników na cały kraj, ale mówimy tutaj o sportach takich olimpijskich, o sportach, które faktycznie mają swoje zrzeszenia, federacje, jakąś kadrę, zaplecze. To w tego typu sportach mężczyźni trans właściwie nie liczą się. No ale i dlaczego się nie liczą? Dlaczego ich wyniki nie robią wrażenia? No, chyba wiadomo czemu i wymieniłam te wszystkie czynniki na początku tego filmu, ponieważ nie mają szans ze względu na różne uwarunkowania genetyczne, biologiczne, kościec, mięśnie, czynniki regeneracyjne, czynniki hormonalne itd., itd. Tutaj jeszcze dopowiem, że i najprawdopodobniej się nigdy nie zakwalifikują na Igrzyska Olimpijskie. Czemu? Pamiętajcie, że minima olimpijskie mężczyzn są dużo lepsze niż rekordy świata kobiet. Powtórzcie zdanie to jeszcze raz. Minimum olimpijskie, żeby dostać się do na przykład na 100 metrów do biegu mężczyzn na igrzyskach, trzeba mieć lepszy wynik niż rekord świata kobiet i to o około 5%. Minimum olimpijskie w sprincie na 100 metrów jest bodajże, tu się mogę mylić, 10 sekund i 5 setnych sekundy. Rekord świata kobiet to jest 10,49. 44 sekundy lepsze jest minimum olimpijskie od rekordu świata kobiet. Wiecie, co to oznacza? Że przez najbliższe kilkaset lat prawdopodobnie żaden transmężczyzna nie zakwalifikuje się na Igrzyska Olimpijskie, bo prawdopodobnie osoby urodzone z przypisaną płcią kobiecą nigdy nie będą w stanie, przynajmniej przez najbliższe kilkadziesiąt lat, osiągać aż takich wyników. No, mam nadzieję, że temat wyczerpałam. Mam nadzieję, że powiedziałam trochę więcej to, co mówię i to, co powiedziałam, to nie jest absolutnie żaden ani hejt, ani żadna dyskryminacja. Zaznaczam, daję swoją pełną akceptację i zrozumienie osobom transpłciowym i nie tylko. To jest moja wypowiedź jako kobiety, moja wypowiedź jako sportowca, moja wypowiedź również jako feministki.
I co nie zmienia faktu, że po prostu nadal mając wiedzę na temat hormonów, mając wiedzę na temat tego, jak działa ciało w sporcie, jak się zachowuje, mając wiedzę treningową, mając wiedzę z mechaniki ruchu, z budowania formy sportowej, z tego, na co wpływa w ogóle, w jaki sposób się tworzy eksplozywność, siłę i tak dalej, ja zdania nie zmieniam. Obecne to, że obecne właśnie prawo, że MKOL pozwolił kobietom transpłciowym startować na równi z resztą kobiet, nie jest sprawiedliwe. Zapraszam do dyskusji, zapraszam do swojego kanału na Instagramie Kobieta na Bombie i wyjaśnię, czemu mnie teraz tak dawno nie było na YouTubie. Jestem bardzo zajęta tworzeniem kursu o suplementacji. Tworzę go już od kilku miesięcy. Zakładam, że w przyszłym tygodniu już będzie premiera i go wydam. Jestem spóźniona już około tydzień, ale myślę, że naprawdę kilka dni, jeszcze tydzień i już będzie premiera. Także jeszcze go można kupić w przedsprzedaży, ale już za parę dni no, będzie już oficjalnie w sprzedaży, więc cena będzie droższa. Jest to kurs o suplementacji i o profilaktyce zdrowia. Praktycznie omówiłem tam wszystkie takie zagadnienia jak profilaktyka układu lipidogramu, czyli cholesterolu, suplementacja na poprawę działania układu trawiennego, na ochronę wątroby, na suplementację przy anemii, przy problemach z krzepliwością, suplementy na poprawę funkcji poznawczych, czyli poprawiające pracę mózgu, snu, poprawiające samopoczucie. Będzie też dział o peptydach, coś tam o sarmach. Także jest to taki mój kurs o suplementacji, takie moje dziecko, z którego po prostu jaram się, że je tworzę i już kończę. Bardzo dużo to czasu zajmuje. Taki kompletne kompendium wiedzy na temat suplementacji, co, kiedy, na co, po co, na podstawie badań, ponieważ do każdego działu, do każdego suplementu bardzo rzetelnie omawiam wszystkie badania. Mam też bardzo fajnie nakręcony dział o insulinooporności, jestem z niego dumna. Omawiam tam wszystkie rzetelne badania, co mówią badania, właśnie głównie metaanalizy na temat każdego suplementu, jego działania, jego mechanizmu. I mega mi to zajęło czasu. Temu nie ma mnie na YouTubie, ponieważ robienie researchu i znajdowanie wiarygodnych badań, wiecie, ile czasu zajmuje? Uff, bardzo dużo. I to jest powód, dla którego nie ma mnie na YouTubie od dawna. Jeżeli ktoś jest zainteresowany kursem, w opisie daję link do kursu, także można go jeszcze zakupić w przedsprzedaży, już zaraz będzie w oficjalnej sprzedaży. No i to tak bardzo mnie zajęło. Jak uporam się z kursem, tak na tip-top, fajne bonusy też są, to wtedy wrócę na YouTube. Także trzymajcie za mnie kciuki, klikajcie i czytajcie, jaki jest fajny kurs. Zachęcam do zakupu mojego dziecka. Mam nadzieję, że ten film się podobał. Do usłyszenia.